O, jesteśmy na torze w Rydze.
W Rydze.
A więc tak, to tutaj w sumie za miesiąc
Widzimy się kolejny raz.
będziemy za miesiąc tutaj znowu i będziemy o ten piękny łuczek cały na wklepanym. Cały na wklepanym. No ogólnie widać, że
Gotowanie trwa.
aktualnie trwają przygotowania do rallycrossu, które się odbędą jakoś chyba na za 2 dni albo w ten weekend.
No, za 2 dni.
Tam widać piaseczku trochę, świeży asfalt, ale to się będzie działo.
Nie,
A my tu będziemy lecieć o stamtąd na czwóra wklepanym, wklepanym, przekładeczka i tam gdzieś w beton.
to się tam gdzieś przekłada.
Ale tego betonu nie będzie już. Zawody Drift Masters we wrześniu w Rydze. Nas tam nie zabraknie.
Chodź tam na ten, na
Mega się jaramy.
Nic dodać, nic ująć tak naprawdę.
No. Jedziemy do Mikołajek się schillować. Peace.